Siemandero, tak to ja. Ja bym chciał was zachęcić jeszcze na takim y, wstępie do zostawienia łapki w górę, tak jak mój ksiąg, i subika tam na dole, taki czerwony przycisk. Z góry dziękuję i ja bym chciał dobić pod tym odcinku, pod tym odcinkiem tak dziesięć łapek i mam nadzieję, że to się uda. Także przejdźmy do odcinka. No, jesteśmy już w siedemnastce, ale co dzisiaj za akcja, już sami widzicie. Jest przetrząsanie. Już sobie trochę zacząłem, żeby jakby e, zdążyć na odcinku to przetrząsnąć. I już przejdźmy do rzeczy. Wsiadamy do sześćdziesiątki. I na samym wstępie was przepraszam za jakieś klikania myszki, czy klawiatury, czy coś w tym stylu, jakieś odgłosy z mojego domu. I albo coś w tym stylu. No. I wpadajcie na kanał y, Mateusza, Gracjana tam. E, pozdrawiam ich bardzo gorąco, tam ich i możecie do nich wpaść. Do mnie na ostatni odcinek też możecie wpaść i naprawdę jestem miło zaskoczony, aż od razu fajniej mi się zrobiło jakby, e, bo to, co wy robicie pod odcinkami, to jest naprawdę fajne, bo naprawdę miłe zaskoczenie, bo no, co tak po prostu patrzyłem na odcinek, znaczy na odcinek, na kanał i tak, bo już długo nie patrzyłem, nie? I tak patrzę, a tu najwięcej łapek pod odcinkiem to jest osiem, a najwięcej wyświetleń pod odcinkiem tam nie wiem jakim już. I to było sto dziesięć. Co wy robicie, to naprawdę mnie to raduje i oby tak dalej, bo naprawdę się nawet ucieszyłem. I jak wspomniałem na tamtym, na ostatnim odcinku, że może jakby wpadał taki gość na odcinek, albo, albo nie wiem, jakiś tak let's play może by się zrobił, to możecie napisać, oby YouTube mi nie skasował, nie skasował, no nie wyłączył tych komentarzy, bo ostatnio, bo ostatnio akurat nie wiem, czy wyłączył komentarze YouTube, chyba raczej nie, ale nieraz jest tak, że YouTube wyłącza komentarze, nie wiem czemu, mam nadzieję, że YouTube już tak nie będzie robił, bo ja jakby włączam te komentarze, ale YouTube jakby i tak mi wyłącza. Także mam nadzieję, że już tak nie będzie robił, chyba że ja coś źle robię. No, nie wiem. Ale mam nadzieję, że YouTube już takie, takiego czegoś już nie będzie mi robił. Mam nadzieję.
I no, już mamy zrobione? Tak szybko to poszło? Aż dziwne. To jest dopiero dwie minuty, no prawie trzy minuty odcinka. To może coś jeszcze, bo taki krótki odcinek. Ale ta sześćdziesiątka kopci. Jak już mówiłem, teraz jest przetrząsanie. Będzie następnie odcinek ze zgrabiania i na końcu spresowania i zbierania, i zbierania belek. No. Włączam. Do góry. O. Nagrywam to w czwartek. Na jutro wam się postaram to wrzucić, a jest godzina koło tam dziewiętnastej, może już po dziewiętnastej. I teraz właśnie chciałem wam to nagrać. I naprawdę mnie to zachęca. E, o, tu, no niestety na ulicę trochę wyszło, ale to tam się poprawi. E, I ja chcę dla was montować jak najlepiej. I jeszcze jak... E, bo niektórzy oglądają mój, e, jakby moje odcinki, ale nie subskrybują i bardzo wam, bym chciał was zachęcić do zasubskrybowania i zostawienia lajka i jakiś komentarz, jak YouTube nie wyłączy tych komentarzy. Dzisiaj tak jakby na tym odcinku jest wszystko i nic, bo, e, bo w sumie mało, e, mało ogólnie dzisiaj było na odcinku zrobione, no mało wam jakby to przedstawiłem, ale jakoś tak wyszło. I mam nadzieję, że takie coś się przyjmie, mam nadzieję, że grafika tego odcinku będzie dobra i że będzie mnie dobrze słychać. No, to będziemy kończyć. To jest jeszcze takie zakończenie i mam nadzieję, że takie coś się Wam spodobało i do następnego odcinka. Nara!